Witamy Was w pierwszym odcinku raportu z W dwadzieścia pięć, programu, który co tydzień będzie się ukazywał na stronach klubu. Raport z W dwadzieścia pięć ma być w swoim założeniu szybkim, niczym żużlowy wyścig przekazem aktualności i informacji z Wrzesińskiej. Powiemy o tym, czym żyją kibice, pojawią się ciekawi goście, a wszystko będziemy chcieli przekazać w dynamiczny i ciekawy sposób. Pierwsze wydanie raportu z W dwadzieścia pięć zaczynamy od informacji o przyznaniu G T M Start Gniezno licencji zwykłej na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wszystko, co zaplanowaliśmy, zostało wykonane. Klubowi działacze i pracownicy stanęli na wysokości zadania. Zewnętrzny audyt przebiegł pomyślnie, a oczekiwane przez zespół licencyjny dokumenty zostały złożone. Efektem tych prac jest przyznanie licencji zwykłej na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Oznacza to, że nasz klub bez żadnych obostrzeń i ewentualnych utrudnień może przygotowywać się do kolejnego sezonu. Podziękowania dla sponsorów i partnerów. Niestety trwająca pandemia nie pozwoliła, aby władze klubu zgodnie z tradycją spotkały się z naszymi sponsorami i partnerami, aby móc przekazać podziękowania i wspólnie podsumować zakończony sezon. Tym niemniej przedstawiciele klubu odwiedzają siedziby firm i instytucji, które wsparły czerwono-czarnych, a podczas takich wizyt przekazują specjalnie przygotowane proporczyki, na których widnieją podziękowania za współpracę. Jak łatwo się domyślić, takie spotkania są również okazją do rozmowy o ewentualnym wsparciu klubu w nadchodzącym sezonie. Mając świadomość, w jakich trudnych czasach przyszło nam wszystkim funkcjonować, każde pozytywne zakończenie takich rozmów i deklarację o pozostaniu w gronie sponsorów przez kolejny rok szanujemy ze zdwojoną mocą. Dziękujemy, że jesteście z nami. Znamy terminarz przyszłego sezonu. W ostatnich dniach władze ligi opublikowały terminarz rozgrywek sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Inauguracja rozgrywek odbędzie się w Gnieźnie. W pierwszym meczu czerwono-czarni zmierzą się przy Wrzesińskiej dwadzieścia pięć z ekipą Orła Łódź. W drugiej kolejce czeka nas wyjazd do Ostrowa Wielkopolskiego. Pełny harmonogram sezonu znajdziecie na start gniezno kropka com. Nowości w klubowej telewizji. Ekipa Start T V realizuje wcześniej postawione cele i po kolei odhacza punkty na długiej liście swoich planów. Obok raportu z W dwadzieścia pięć możecie obejrzeć pierwszy odcinek programu Sylwetka z pasją. Przedstawiamy w nim Błażeja Skrzeszewskiego, człowieka zakochanego w żużlu, szefa gnieźnieńskich żużlowców amatorów, a także kierownika parku maszyn podczas meczu przy Wrzesińskiej. Błażej to także licencjonowany instruktor sportu żużlowego. W kolejnych odcinkach będziemy chcieli przedstawić Wam kolejne osoby, których być może nie znacie, a bez których codzienna działalność klubu praktycznie nie byłaby możliwa. Co oczywiste, będą to osoby z pasją.
Klubowe gadżety rozchodzą się jak ciepłe bułeczki. Nie ma wątpliwości, że każdy fan czarnego sportu chciałby znaleźć pod choinką prezent w czerwono-czarnych barwach. Wydaje się, że w tym roku właśnie tak będzie. Jesteśmy pod wielkim wrażeniem zainteresowania ofertą gadżetów klubu. Promocja, choćby w nowatorskiej formie, transmisji sprzedażowej na Facebooku przyniosła świetny efekt. Wszystkich zainteresowanych nadal zapraszamy do sklepu Manekin przy ulicy Dąbrówki dwadzieścia trzy przez jeden oraz Moto trzysta trzy przy ulicy Kościuszki dwanaście A, a także na sklep kropka start gniezno kropka com. Gdybyście nie zdążyli przed świętami, pamiętajcie, że na zakup gadżetów ulubionego klubu zawsze jest dobry czas. A czy Ty masz już swój karnet? Pełni nadziei obserwujemy rozwój sytuacji związanej z panującą pandemią i związanymi z nią obostrzeniami. Wierzymy, że z kibicami na trybunach rozpoczniemy przyszłoroczne rozgrywki. Zachęcamy Was do zakupu karnetu, który do czwartku dwudziestego czwartego grudnia do godziny dwunastej można nabyć w promocyjnej cenie. Karnet w ręce kibica to sporo udogodnień i tym samym wsparcie dla klubu w okresie przygotowania do nowego sezonu. Zakupu karnetu można dokonać w siedzibie klubu, a wszystkie szczegóły dostępne są na klubowej stronie start gniezno kropka com.